Witam w prezentacji i montażu osiemdziesiątego trzeciego numeru Poloneza tysiąc pięćset od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy boczek drzwi kierowcy i lampkę. W tym numerze została przymocowana lampka do boczku drzwi kierowcy. Po montażu części z osiemdziesięciu trzech numerów mamy zmontowane płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, komorą silnika, silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, dywaniki, dwa fotele, kanapę, układ wydechowy i hamulcowy, boczek drzwi kierowcy, pokrywę komory silnika, przedni zderzak, przednią część z grillem, pięć kół z czterema kołpakami, światła i pilot. Numer jest w kolorze pomarańczowym. W tym numerze Garbus w wersji sedan, czyli o Volkswagenie tysiąc pięćset. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu. Garbus w wersji sedan. Władysław poprawił okulary i spojrzał przez okno. Biuro projektowe znajdowało się na czwartym piętrze socrealistycznego biurowca w centrum Warszawy. W jednym budynku ulokowano kilka takich państwowych przedsiębiorstw. Wszystkie miały w nazwie Proj lub Bud.
Pan Władek miał szczęście, bo jego deska kreślarska znajdowała się tuż przy oknie. Mógł więc obserwować życie stolicy. Przez kilka lat pracy zdążył być świadkiem kilkunastu wypadków samochodowych. Na szczęście większość była to tylko niegroźne stłuczki. Kreślarz przyglądał się też zmaganiom strażaków z pożarem bloku mieszkalnego wciśniętego przez urbanistę pomiędzy budynki użyteczności publicznej. Służby miały problem z dotarciem na miejsce. Mamy zdjęcie i informację, że zachowawczy dwudrzwiowy sedan z zaokrąglonymi liniami nadwozia pojawił się na rynku w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku pod nazwą Volkswagen tysiąc pięćset. Samochód rozszerzył ofertę marki, którym jednym autem osobowym od lat pozostawał Garbus. Dzięki modelowi tysiąc pięćset lista produkowanych wersji nadwoziowych się wydłużyła. Oprócz widocznego na zdjęciu sedana figurowały na niej również kombi, fastback oraz coupe o sportowym wyglądzie. Zdjęcie wykonano w Muzeum Volkswagena w Wolfsburgu. Mamy zdjęcie, informację, że wariant, czyli kombi, produkowany od lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Przednie kierunkowskazy zachodzące na błotniki wskazują na późną serię modernizacji w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Zdjęcie wykonano w Muzeum Volkswagena w Wolfsburgu. Mamy zdjęcie wersji kombi, która była oczywiście praktyczna, ale umieszczony z tyłu silnik zabierał przestrzeń bagażową. Problemem okazało się przewożenie zakupów spożywczych. Pod wpływem ciepła wydzielanego przez silnik topiły się lody, masło i inne produkty, które powinno się przechowywać w lodówce. Takiego obrotu spraw projektanci nie przewidzieli. Mamy zdjęcie typu trzydziestego czwartego, czyli coupe, na podwoziu modelu tysiąc pięćset. Nadwozie zaprezentowane przez włoską firmę G M wytwarzały zakłady Kaman z Osnabrücku. Model powstał w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Na zdjęciu po lewej stronie znajduje się egzemplarz przedprodukcyjny z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Fotografię wykonano w Muzeum Volkswagena w Wolfsburgu. Mamy zdjęcie deski rozdzielczej, która składała się z trzech zegarów. Największy z nich, prędkościomierz, znajdował się na środku. Właściciel tego egzemplarza zmienił kierownicę. Oryginalnie była czarna z chromowanym półkolem w dolnej części.
Mamy zdjęcie i informację, że wprowadzony do produkcji w sierpniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku Fastback miał opadającą ku tyłowi tylną ścianę. Na pierwszy rzut oka samochód mógł kojarzyć się z hatchbackiem, lecz nim nie był. Pod tylną klapą znajdował się silnik, auto miało zastąpić sedana, ten cieszył się jednak tak dużą popularnością, że pojazdy wytwarzano równolegle. Mamy zdjęcie Fastbacka po faceliftingu przeprowadzonym w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Wskazują na to dużo tylne światła. Przełom lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych obfitował też w zmiany mechaniczne, wśród których największą była wprowadzenie pierwszy raz w aucie produkowanym w Niemczech elektrycznego wtrysku paliwa Bosch Jetronic. Zdjęcie i informacje, że silnik został umieszczony z tyłu. Konstruktorzy starali się, aby zajmował jak najmniej miejsca w pionie. Nad silnikiem udało się wygospodarować przestrzeń na bagaż, w sam raz na nieduży neseser. Na przyszybiu widać wlot powietrza, które chłodziło silnik. Samochód pokazany na zdjęciu pochodzi z serii wyprodukowanej przed tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym rokiem, o czym świadczą małe tylne lampy. Zdjęcie Volkswagena tysiąc pięćset, który pojawił się także w Ameryce Południowej. Brazylijskie auta różniły się od niemieckiego pierwowzoru. Sedana produkowano przykładowo w wersji czterodrzwiowej, a odmiana Variant była bliźniaczo podobna do modelu Brasilia. Argentyński Volkswagen tysiąc pięćset z lat osiemdziesiątych wyglądał zupełnie inaczej niż jego niemiecki odpowiednik. Poza nazwą samochodów nic nie łączyło. Tak naprawdę auto z Argentyny było Hillmanem Avengerem, produkowanym w wielu krajach pod różnymi nazwami. W U S A oferowano go z tabliczką znamionową Plymouth Zeta, w Brazylii Dodge Polara. Ma-, mamy dane techniczne Volkswagena tysiąc pięćset, jego wymiary. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. Mamy instrukcję montażu i zdjęcia modelu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli detale drzwi kierowcy.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.